Niedzielia dzisiaj.
Oke, habis habis.
Luźna niedzielia.
Banyak.
Przyszliśmy kupić
Mau milih sendiri teh.
jeszcze ten dla tego, dla Dili przyszliśmy kupić ten duku. Palembang. I idziemy dzisiaj do kina. Znowu idziemy do kina, ale teraz na, idziemy na Godzilla i Kong, King Konga. A to jest śmieciarka taka tutaj. Wożą tą śmieciarką, przewożą różne śmieci. Dziwne, nie? Śmieciarką śmieci, a śmierdzi nieraz. Chłopaki opony czyszczą, wycinają opony, nowy bieżnik wycinają i, i sprzedają. My idziemy do sklepiku sprawdzić, co się dzieje.
Udah, kalau udah jam sepuluh
Do dzisiaj, dzisiaj temperatura daje nieźle, dopiero w pół do dziesiątej, a, a gorąc.
aja.
Dobra, a zobaczymy, jak się coś ciekawego wydarzy, to wam nagram. Tutaj widzisz, pan ma te duku.
Kalau nggak puasa mah belum banyak.
Sezon na duku teraz.
Kalau puasa mah banyak kan?
To ma skrzynkę, może używać prądu, widzicie?
Iya.
Malam doang.
Nie wiem, do czego one służą, ale od czasu do czasu już kiedyś zauważyłem, że są skrzynki.
Pas Bu.
I nie wiem, czy tych skrzynek można po prostu sobie prywatnie używać. Dobra, pędzimy dalej. Idziemy, idziemy, nic nie widzimy, zobaczymy, co ten pan sprzedaje. Błąkamy się po, błąkamy się po ulicach. Dziadek coś tu handluje ryżem. Ryżem tym, e, jak to się nazywa? E, sfermentowanym ryżem, takim czerwonym. Czerwonym. Ryż czerwony, fermentowany. Kiedyś zrobiłem wam filmik. Ale zginęła mi. A, coś kupuję u dziadka. Dobra, to za to zobaczymy, co, co to kupujemy.
Ketan ya Pak?
Kan
Mau dong Pak.
Gdzie to jest ten fermentowany ryż?
Ini ketan di apa ya?
ketan ditumbuk.
Oh yaudah, ini dua. Eh tiga deh, ini tiga. Terus yang itu eh, tiga.
Ceno zawsze coś kupuje. Jak widzi takich biednych ludzi, to zawsze coś od nich kupuje.
Tiga.
Nie wiem, co ona z tym będzie robiła, ale rozda. Pewno, prawdopodobnie rozda. Kupi i to wszystko rozda. O, tu już dała mu ta Jak to się nazywa? Daktyle już rozdaje. Dobre serce ma dziewczyna. See you, bye. Aha, widzicie? No ale takich dziadków to i babuńki takie to się fajnie wspomaga, bo wiadomo, że kasy nie przewalą, nie? O, moja konkurencja. Tutaj możecie kupić, widzicie, ja mam te... Ja mam to w paczkach, a oni tutaj mają w takiej... Na wagę. Na wagę sobie można kupić. No, pędzimy, zobaczymy, może coś się... Stary, dobry Merc, co? dwieście trzydzieści, najlepsza maszyna na świecie. Dobra, pędzimy dalej. No tak sobie patrzę, co tu się dzieje. Co tu się dzieje, a tam mają, chłopaki mają awarię. Kąpią się, mają awarię, widzicie, i się kąpią. Pewno mają zagwózdkę, jak co naprawić. I zrobili powódź. Zrobili powódź, widzicie? Hello. I tam kombinują, jak naprawić. Taking shower. Huh? Go for what? Maybe they don't want. Dobra, idziemy zobaczyć do chłopaków, może, może nie chcą się nagrywać. A my będziemy mieli content. No, wyszedł gościu cały mokry. Z tego. Hello guys. Zrobią sobie Zobacz. Naprawa. It's a YouTube.
Army, army, army kata army.
<laughs>
Eh, kura-kura ninja.
What is doing?
Kura-kura ninja nih Om.
Zobaczcie, jak naprawia pod wodą.
Nyari palep nggak? Iya bocor, pipanya lepas dari P D A M.
Bocor pipanya.
Orang P D A M belum datang.
Naprawia pod wodą, widzicie, w studzience. Wypompowują wodę. A, rura walnęła i wypompowują wodę.
It's a chip.
Umiecie takie coś?
Open general.
Airnya banyak ya.
<laughs> It's a swimming pool.
Itu biasanya banyak kayak gini juga.
Enggak, ini bocor, Kering.
Ini kering, ini bocor.
Oh, harusnya kering.
Mau ngecek, mau ngecek meter air nggak
Karena pipanya lepas.
No zobacz, zanurkował, widzicie?
bisa.
Berapa meter itu, Pak?
<laughs>
Ya paling semeter setengah.
Lima, enam, enam. Enggak.
Nggak nyampe berapa.
Gościu zanurkował tam gdzieś pod wodę.
Tingginya
Oke, pelan. Bismillah.
Kenceng ya.
Ya.
To coś, jakąś większą pompę chyba teraz będą.
Tahan.
Albo po prostu skierują wodę tą rurą i...
Dari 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 itu beli tuh.
Dobra, zaraz, zaraz zobaczymy, co wymyślili.
Dicek dulu, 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 dulu maksudnya.
Zajechała teraz insze, insze rury. No to jest, to jest tak, tak jak wam mówiłem, że tutaj idzie do roboty nieprzygotowany.
Atasnya di apa atasnya?
Dopiero później wozi i cuduje, cuduje i kombinuje.
Itu pipa berapa?
No ale bynajmniej sobie nurkują.
Itu pipa berapa sih?
Dua setengah.
Ya ini dua setengah, ini tiga.
Nurkują i cudują.
Nah dulu coba dulu Mas.
O, chyba woda zimna.
Coba nih yang dua setengah.
<laughs> Okay, thank you guys.
Oke.
Makasih, see you, bye then. No, chłopaki.
Thank you, thank you.
No, tak sobie mówię wam, że do roboty sobie przyjeżdżają nieprzygotowani, nie?
Nama YouTube-nya?
Apa nama YouTube-nya?
What is your YouTube name?
A widzisz, a ja a nie mam tego. Zaraz im dam. Parę godzin później. Parę godzin później. Inni ludzie, ale ta sama awaria. A my idziemy do kina. Tyle wody się marnuje, nie? Taka rzeka. Dobra, my idziemy do kina na Godzillę. Godzilla King Kong. Specjalna ekipa jakaś przyjechała. O, chłopaki idą z lunchu, a my do kina. No już po seansie. No niestety nie była Godzilla dzisiaj. Tylko był Ghostbusters. Tutaj jest ta część, co wam pokazuję tutaj, jak tu sobie chodzę. Teraz pokazuję wam z góry te chaty tutaj, co budują. A widzicie, jak to się cały czas buduje. To jest jakieś bogatsze takie osiedle. Co tu się buduje, nie? Dobra, pędzimy do domu. Inżynierzy sobie siedzą. Woda udało się za... Hello, mate. A, Zedon.
Oh, iya itu rusak. Belum?
Udało się opanować sytuację. Wreszcie.
Iya.
No, nieźle. No, chłopakom to zajęło. No, maybe that. A tam w środku, tam w środku, co wam pokazywałem, tam szedł gościu. Ten czekał na niego. Po, po, poszedł sprawdzać, poszedł sprawdzać na piechotę. Po rurach poszedł posprawdzać. One małe są, to się mieszczą tam między tymi rurami. Dobra, my się odpychamy do domu. Co prawda jest dopiero godzina czternasta, ale porobi się jakieś rzeczy, będzie wieczór. Aspen Residence. Pozdrawiam was serdecznie i do zobaczenia. W przyszłym tygodniu ma być Godzilla. Pójdę na Godzilla. Trzymajcie się ciepło.